Cześć, witajcie na kanale YouTube dobre rowery kropka p l. Ja nazywam się Jan Piątkiewicz i zapraszam Was tradycyjnie już na kolejny filmik. Ostatnio dużo było poradników, dużo było filmików z nowych działów, czyli do czego to służy i unboxing, więc wracamy do tego, co Was najczęściej najbardziej interesuje, czyli do recenzji rowerów. W tym roku chyba nieco zaniedbałem modele Krossa na rok dwa tysiące siedemnasty. Pojawiło się ich na naszym kanale na razie niewiele, więc trzeba nieco nadrobić zaległości, bo wiem, że bardzo często pytacie właśnie o rowery Krossa, czy to M T B, czy to modele szos-, szosowe. Ostatnio zauważyłem, że pytaliście również o Krossa Level R siedem i to właśnie ten rower na rok dwa tysiące siedemnasty dzisiaj Wam zaprezentuję. Zobaczcie, jak ten rower wygląda, jak wygląda jego osprzęt, za co możemy, na co możemy liczyć przy cenie zakupu nieco ponad cztery tysiące złotych. Poznajcie też plusy i minusy tego roweru, jakie dostrzegłem w czasie jazdy na nim. Zacznijmy od suchych faktów. Kross Level R siedem, model na aluminiowej ramie, wyposażony w koła dwadzieścia siedem i pół cala, brat bliźniak modelu B siedem, gdzie znajdziemy koła większe, czyli dwadzieścia dziewięć cali. Rower wyceniony na nieco ponad cztery tysiące złotych, niespełna cztery tysiące dwieście. E, oczywiście koledzy z dobre rowery kropka p l kazali mnie poinformować, że ta cena podlega negocjacji. W tej cenie możemy oczywiście liczyć na aluminiową ramę, e, rama, która jest ramą dość nowoczesną, e, ramą oczywiście aluminiową. E, w tym przypadku w rozmiarze L rower waży około dwanaście i osiem dziesiątych kilograma. Ja mam sto siedemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, e, i uważam, że ten rower byłby dla mnie ok z myślą o bardziej rekreacyjnej jeździe. Jeżeli chciałbym się ścigać, wybrałbym M K, a tak poza wszystkim to pewnie w ogóle wybrałbym rower na kołach dwadzieścia dziewięć cali, bo uważam, że do ścigania się na M T B jest to rozmiar dużo, dużo bardziej, e, funkcjonalny. Rama posiada dwa mocowania do bidonów, e, umiejscowione w takim miejscu, że spokojnie wsadzimy tutaj bardzo duże bidony, jeżeli mielibyśmy taką ochotę. E, rama w tym przypadku obsługuje napęd jeden na jedenaście, niemniej jednak jest tutaj możliwość zamontowania przedniej przerzutki. Są w ramie otworki do poprowadzenia, e, wewnętrznego przewodu przerzutki przedniej w systemie side swing. E, te przewody, które są, czyli przewód tylnej przerzutki i tylnego hamulca, poprowadzone są na zewnątrz ramy, dokładnie pod jej spodem. E, może to być mały problem dla osób, które lubią czysty i schludny rower, bo w tym miejscu niestety bardzo lubi się odkładać błoto, więc ten rower jest trudniej, e, przez to wyczyścić. E, osprzęt. Mamy na pokładzie napęd jeden na jedenaście, najtańszą grupę tego typu w, e, ofercie SRAMa, czyli SRAM N X.
N X jest tu kompletny, mamy tutaj korbę, kasetę, przerzutkę oraz manetkę. Kultura pracy, jak to w SRAMie, bardzo wysoka, bardzo ładnie zmieniające się i precyzyjnie biegi. Minusem niestety jest to, że ten napęd nie ma jeszcze tej słynnej kasety X D o bardzo dużym zakresie dostępnych przełożeń. Mamy tutaj tylko układ jedenaście do czterdziestu dwóch, co w połączeniu z przednią zębatką trzydzieści dwa T dla wielu osób, zwłaszcza z kołami dwadzieścia siedem i pół cala, może być niewystarczające. Jeżeli chcecie jeździć rekreacyjnie w górzystym terenie z długimi podjazdami, raczej pomyślcie o rowerze z kołami dwadzieścia dziewięć cali, ewentualnie o jakimś modelu z kołami z napędem w układzie dwa na dziesięć, no ewentualnie dwa na jedenaście, bo te przełożenia mogą być nieco zbyt twarde. Plusem jest bardzo ułatwiona konserwacja i utrzymanie roweru w czystości. Tutaj nie ma przedniej przerzutki, jest bardzo dużo miejsca na błoto, które też łatwo z tego roweru usunąć. Koła składane przez Krossa z komponentów obręcze W T B i piasty Shimano Deore. Największy plus tych piast to bardzo niskie koszty eksploatacji. Wszystkie piasty Shimano wyposażono w łożyska kulkowe, które generalnie wytrzymują całkiem sporo, a w razie serwisu są proste do wymiany, a poza wszystkim tanie. Rower ma dwie sztywne osi, zarówno przedniego koła, jak i koła tylnego, więc jeżeli byśmy chcieli w tym rowerze modyfikować koła, to będziemy mieli całkiem duży wybór lżejszych i wypasionych modeli kół, na przykład systemowych. No i nie będzie też problemu z dostępnością potencjalnych piast. Oczywiście tu nie ma żadnego boosta ani tego typu bajerów. Zwykłe, proste piasty nam tutaj spokojnie będą pasować. Amortyzator przedni RockShox Recon, czyli w tej chwili chyba najtańszy widelec taki z nieco bardziej prawdziwego zdarzenia, w którym możemy liczyć już na e, sprężynę powietrzną, możemy liczyć na blokadę z pokrętła na koronie. Blokada jest stopniowa, czyli mamy przy okazji tej regulację kompresji. Możemy sobie charakterystykę pracy tego widelca e, nieco zmieniać. Posiada on oczywiście jeszcze regulację tłumienia, która znajduje się tradycyjnie pod prawą lagą na spodzie. Hamulce SRAM Level T, czyli następca dawnych, starych, dobrych Avidów D B trzy, czyli najbardziej budżetowy model w ofercie SRAMa. Hamulce ciężkie, hamulce proste w serwisie, ale przy tym wszystkim wystarczające do tego typu roweru i zastosowania. Bardzo popularny model, spotkacie go w praktycznie chyba większości rowerów do pięciu tysięcy złotych, jakie na rynku są do znalezienia. Kierownica, mostek, wszystko komponenty Krossa. Dość miękkie, fajne chwyty, które nawiązują do takich silikonowych chwytów legendarnej firmy E S I. Oczywiście jest to produkt Krossa. Minusem jest to, że jeżeli byście chcieli jeździć bez rękawiczek, to one szybko będą takie lepiące się i niezbyt przyjemne w dotyku, więc lepiej sobie się sprawdzają z rękawiczkami. Jeżeli jeździmy bez rękawiczek, tak jak mówiłem, mogą po krótkim czasie być dość obrzydliwe. Mostek, kierownica, tak jak mówiłem, to pochodzi od Krossa. Mostek na seryjnie już montowany w negatywie, więc ktoś tutaj myślał o Opcji z faktycznie jazdą w terenie. Na kierownicy sprytne mocowanie do komórki, którą, które Wam kiedyś zaprezentuję przy okazji osobnego filmu. To dla wszystkich tych, którzy ostatnio pytali o mocowania do telefonów. Ten temat też się pojawi. Siodełko sztyca, również produkty Krossa. Siodło neutralne, moim zdaniem twarde, ale przy tym wszystkim dla mnie jest w porządku. Jego minusem oczywiście jest duża waga, niemniej jednak nie jest jakoś przekręcone w którąś stronę, czyli nie jest zbyt sztywne dla kogoś, kto zaczyna przygodę z M T B, na początek powinno być ok. Ok, znacie już specyfikację tego roweru, czas na plusy, minusy. Plus moim zdaniem ta nowa generacja wyższych modeli aluminiowych M T B Krossa naprawdę fajnie jeździ i pozwala już na to, aby na bazie tej ramy i tego roweru budować całkiem rozsądny rower do ścigania się. Oczywiście to nie jest wyższa półka i proszę tego nie mylić z jakimiś zaawansowanymi modelami bardziej doświadczonych producentów, ale na początek ten rower daje już całkiem niezłą bazę. Przede wszystkim ta rama ma już taperowaną główkę, więc możemy w razie potrzeby wymienić widelec na coś lepszego i będziemy mieli duży wybór. Po drugie ma już sztywne osi kół, więc mamy nieco większy wybór, jeżeli chodzi o koła. Rower jeździ naprawdę przyzwoicie, ma całkiem niezły napęd, bo kompletna grupa SRAM N X to jest raczej atut w rowerze. Niemniej jednak ma oczywiście swoje minusy. Moim zdaniem największym jest to, że koła dwadzieścia siedem i pół cala, możecie mnie za to znienawidzić, ale uważam, że w przypadku roweru do cross country, do maratonów po prostu nie mają sensu. Ten rower traci, jeżeli będziemy się ścigali z kimś na większych kołach, w bardziej wyboistym, dziurawym terenie, po prostu ta osoba będzie nam odjeżdżała, bo koła większe lepiej pokonują przeszkody i ten rower nieco niższą wagą tego niestety nie wyrównuje, więc uważam, że te koła dwadzieścia siedem i pół cala są tutaj wadą. Wadą jest też to, że te koła nie do końca dobrze sprawdzają się z tym napędem jeden na jedenaście, bo przy tej ograniczonej kasecie SRAM-a w tym przypadku e, osobom, które chcą jeździć rekreacyjnie, a mimo wszystko uważam, że duża część osób wybierze, e, duża część właśnie tego typu osób wybierze ten rower, e, to uważam, że ten napęd jeden na jedenaście z kołami dwadzieścia siedem i pół cala e, to nie jest najlepsze rozwiązanie. Będzie tych biegów brakowało, będzie to wymagało nieco większej kondycji na długich, stromych podjazdach, będzie nas to po prostu e, męczyło. Poza wszystkim rower ogólnie całkiem sympatyczny, fajnie wykonany. E, szkoda tych dwóch rzeczy, czyli szkoda tego e, faktycznie, że, że jednak ten napęd jeden na jedenaście z tego typu kołami się nie do końca dogaduje, ale tutaj nie da się wiele zrobić. No jeżeli byśmy tutaj wsadzili mniejszą zębatkę, kasetę dziesięć czterdzieści sześć, może byłoby nieco lepiej, ale ja generalnie uważam, że w przypadku tego typu rowerów to zestawienie, czyli napęd jeden na jedenaście, koła dwadzieścia siedem i pół cala, to nie jest najlepszy pomysł. W przypadku rowerów enduro, trailowych inna bajka. W przypadku roweru, który ma służyć tak naprawdę do cross country, do maratonów, to nie jest najlepsze połączenie.